Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, wersja druga, pokolenie drugie, Szafir. Witam się z wami praktycznie następnego dnia po ślubie. Z tego względu, że tak, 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 o matko, o matko, śmierdząca skarpeta i śmierdzący but, przepraszam, przemoczony, <laughs> przemoczona skarpeta. Nie, witam się z wami, bo y, poród mamy, już pora, już pora. Zaczęła rodzić właściwie może z godzinę temu chyba? Tak mi się wydaje. No nie za wiele zrobiłam, zdążyłam się teleportować tylko. I, i, i właściwie będziemy rodzić. Jest Dzień Ojca, także Dominik dostanie chyba najlepszy prezent, jaki można dostać na Dzień Ojca. Jestem ciekawa bardzo, co nam się urodzi. No i niestety ze złych wiadomości, na które powinniście się nastawić, to to, że pierwsze dziecko nie będzie dziedziczyło. To jest pewne na sto procent. Mamy tutaj aspirację Duża, szczęśliwa rodzina, która w pewnym momencie dąży do tego, że musimy być, yy, musimy być na ślubie swojego dziecka, z tego co pamiętam. Matko, ile my mamy punktów? Trzeba coś kupić koniecznie. Yy, tak, tak, więc tak, dziecko bierze ślub, więc zdecydowanie, no niestety to pierwsze dziecko będzie ofiarą, będzie musiało jak najszybciej wyfrunąć z naszego domu, wziąć ślub yy, i się ustatkować. Yy, żebyśmy mogli po prostu... <laughs> No niestety, przy, przykre to, będziemy musieli się skupić wtedy na reszcie dzieci. Yy, Okej, dobra, ale ja już bez przedłużania yy, idziemy urodzić dziecko w szpitalu. No to lecimy. Jesteśmy już w szpitalu. Wiecie, no Dominik tradycyjnie, jak każdy ojciec, będzie mi tutaj panikował teraz. Yy, biedactwo. O, moja biedna Sapcia, ale już zaraz, zaraz wyjdzie z ciebie ten mały stworek lub dwa. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Chodźmy może do recepcji. Gdzie tu jest w ogóle recepcja? Powiem wam, że ściągnęłam sobie inny szpital. To jest fajny sposób na urozmaicenie sobie rozgrywki. O, z tej strony jest, na odwrót go sobie wrzuciłam. No dobra, nie szkodzi.
Podejdźcie tutaj. Podejdź tu razem. No i jak już mówiłam, to jest super sposób na urozmaicenie sobie rozgrywki. Jak wam się nudzi, to po prostu zmieniacie wygląd takich głównych parceli i to już dodaje mm, całkiem sporo. O, <laughs> pięknie, ten to tutaj przybiegł szybko. Dobrze, Dominik, ty usiądź sobie. Yy, usiądź. Mu niedobrze się aż zrobiło. A dobra, zjadł coś, co zawiera mięso, już myślałam. Eee, zgłoś się w recepcji. Boże, jestem ciekawa, co nam tu się urodzi. Czy ktoś tu się... Gdzie ty idziesz w ogóle, dziecko? Wiecie co, Safira to jest agentka. Ona nigdzie nie szła naokoło. Ona chciała mi iść z Kubana do pracy. <laughs> Właśnie ją tu przywołałam z powrotem. Boże, pracocholik z niej, naprawdę. Naprawdę, ale też co za człowiek wzywa kobietę, która właśnie ma zamiar rodzić. Czy ty nie powinnaś móc sobie wziąć wolnego w sprawie... Nie wiem, dziwne to. Coś mi się tu zbagowało. Tak czy siak, idziemy. No, jeśli chodzi o imiona dla dzieciaków, to yy, średnio mam je przemyślane. Bardzo mi się spodobała wasza po- propozycja imienia Morgan. Yy, ale to mówię, myślę, że yy, następne, któreś z następnych dzieci będzie miało na imię Morgan. Morgan w sumie ładne imię, bo takie dosyć unisex, tak mi się wydaje. Nadaje się i dla chłopca, i dla dziewczynki. Yy, no, proszę mnie zgłosić w recepcji. No nie mówcie, że... No i będzie teraz mi telefon odbierał, no. Symuluj chorobę, by wziąć zwolnienie. No niekoniecznie. Dominik <laughs> rozmawia z duchem. Tak, tak. Ten pewnie mu mówi, że no, że rozumie go. O, tak, bo to Dzień Ojca, więc pewnie rozmawiają o byciu ojcem. Gustowne skarpetki, tak by the way. No i mam już trochę, yy, myślę, dobrych imion dla dzieciaka. Weź skorzystaj z toalety. No proszę, proszę mnie przyjąć. O, dobra, przyjął mnie. Strasznie dużo ludzi się tutaj dobija do tego szpitala. Powiem wam, do czego to doszło, żebym musiała dzwonić do pracy i symulować chorobę, a nie powiedzieć wprost: szefie, ja rodzę. Ktoś jeszcze... Co tu jest? Destiny? Tak, jestem w szpitalu. A gdzie? Nie brzmisz jak ktoś chory! Nie! Najgorszy dzień! Nie mogę iść do pracy.
O Boże, no oczywiście, że nie brzmi jak ktoś chory, brzmi bardziej jak ktoś, kto rodzi. Okej, jesteśmy. Nie wiem, jak do tego doszło, ale wreszcie, patrzcie, która jest godzina. Poszliśmy tam z samego rana. Eee, Sofia, Sofia Bjergsen, ona chyba chciała być nawet lekarzem. E, także nas tutaj wspomaga przy porodzie. Chłopiec czy dziewczynka, czy bliźniaki? Nie powiem, mogłyby być bliźniaki. Nawet bym się cieszyła. O, chyba ma szansę na to. Dobra, gramy w zrzucanie bobasów. <laughs> Gdzie jest Dominik? Chłopiec! Dobrze, dobrze, to chyba... Myślę, że dam mu na imię Milo. Eee, Milo Fang. Dobra, myślę, że damy po rodzicach. Black, Fang. I, i, i. Okej, dobra. Jeden synek. Nasz pierworodny to syn. Słodki bobasek, który gdzieś zniknął. Zabrali mi dziecko. No dobrze, ale korzystając z chwili, czy jest tu coś, co mogłabym zwędzić? Jako że mamy nie za dużo pieniędzy, myślę, że przydałoby nam się coś tutaj yy, dorzucić. Obejrzyj, obejrzyj. A, to nie ty, jejku. To ty. O, mogłabym to zwędzić. O! Niedawno przyłap- przyłapana? Aj, Safcia. Dobra. To co? Yy, napijemy się, widzę, wody, bo to Milo został wysłany do żłobka, bo to coś, co bardzo potrzebowaliśmy w tym momencie najwidoczniej i idziemy do domu. Dobra, jesteśmy w domu. Nie wiem, kto to puszcza tak. Czy ty poszłaś do pracy? Spóźnienie do pracy. No chyba już nic z tym. Możemy iść do pracy, jeszcze to naprawić. No dobrze, to jest po prostu yy, człowiek roku. Człowiek roku, póki co. Dobrze, niech tata się... Yy... On zaraz będzie miał awans. <laughs> W ogóle świetnie to powiedziałam. Awans. Yy, tak, dodałam tu jeszcze urocze yy, zasłonki i firanki. Yy, tak, żeby wiecie, nie wszystko było na niebiesko-szaro. Dodałam też jakiś bardziej taki wyraźny kolor. Yy... Milo, dlaczego ty ryczysz? Zmień brudną pieluszkę. Aha, no tak, nikt nie lubi spać z brudną pieluszką. Czy Frodo i Milo staną się najlepszymi przyjaciółmi? Na razie jest zaciekawiony. Widzę. Nie postarz. Gawosz, kołysz. Śliczny ten nasz bobasek. Miluś. No, widzę, że Dominik też jest zachwycony.
Urządź protest w klubie nocnym. Czy my robiliśmy jakiś protest? Czy ja zdążyłam coś zrobić? Nie wiem, dziwna sprawa. No ale dobra. Dzień, o, no i patrzcie, i spełnione ma. Wręcz prezent. Chciałby jeszcze tylko coś wręczyć, tylko my nic za bardzo nie mamy. Myślę, że fajnym pomysłem byłoby dać coś Safirze, ale czy ja mogę coś kupić takiego dla Safiry? Nie mam zresztą pieniędzy. Nie mam pieniędzy. Jestem totalnie spłukana. O matko, a jeszcze psa trzeba nakarmić. No i świetnie. No i cudownie. E, Lili dzwoni. Hej Dominik, chyba coś czuję do Sima o imieniu Lou Howell. Nie wydaje mi się, że to dobry pomysł. Mamo, dlaczego próbujesz za wszelką cenę znaleźć sobie kogoś młodszego? Lili, proszę cię, jak już masz zamiar coś takiego zrobić, to y, zrób to proszę y, za moimi plecami. <laughs> Zmień stację na... Na co, na co? Niech polecą... Boże, gdzie są te kołysanki? O. Yy, I weź na smycz. Mały śpi. W ogóle, czy tu jest tak jasno? O, Safira zwędziła obiekt. Jej! czterdzieści cztery simoleony. Okej, więc ty, moja droga. Yy, a, mamy dobrze, dobrze. Pierwsze. Na razie niech to tutaj wisi. Później pomyślimy o czymś innym. Czy my mamy jakieś jedzenie? Tak, dobra, weź sobie resztki. A Dominik niech może zachęć do pójścia za potrzebą. O, to jest spoko opcja, <laughs> jeśli wyjdzie. I w międzyczasie, powiem wam szczerze, chciałabym rozejrzeć się za jakimiś plakatami. Czy może udałoby nam się coś tutaj zwinąć? Nie mamy za dużo pieniędzy, więc taki plakat sprzedany to byłoby coś. No ale nie wiem, czy coś tu takiego... O, dobra, coś znajdę. Weź plakat. No i super. Cokolwiek. Cokolwiek dosłownie. Idźcie, chłopaki. Yy, Safira w międzyczasie. Dobra, opuśćmy te ściany. Yy, nie, na razie nie wejdziemy. Na razie nie. Ledwo co urodziliśmy, jeszcze zdążyliśmy być nawet w pracy, także nie było tak źle. Jak tam nasz... No, nie idzie nam zbyt dobrze. Ale o, proszę. Plakat sprzedamy. Mm, moglibyśmy w sumie coś... Zobaczymy, czy możemy coś kupić fajnego.
Eee, kup prezenty. Chciałabym jej coś kupić, ale może coś bardziej związanego. Może jakąś zabawkę dla dziecka? Chociaż one wszystkie są takie drogie. <laughs> Lamorożec wafel. Wszystko jest cholernie drogie. No, oryginalny tofik jest yy, dosyć mało wart, ale okej, dobra, może coś jeszcze innego wymyślimy. Na razie, póki co jeszcze wejdźmy sobie w tryb budowania i sprzedajmy, yy, sprzedajmy to krzesło, które zwinęła Safira. Okej, samo krzesło nie było zbyt dużo warte, bo tylko sześćdziesiąt simoleonów, ale myślę, że dobre i to. No, zaczęliśmy już kolejny etap naszej aspiracji. Przytul go, rozmawiaj z nim, podrzucaj. No chcemy gawosz, kołysz. Umiejętności rodzicielskie jak znalazł. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś? Dominik, gdzie ty się zgubiłeś, chłopie? Ojej. E, dobra, weź idź ty do domu, chłopie. Podejdź tu po prostu. Podejdź tutaj. Milo i Safira bardzo się przyjaźnią. No i bardzo mnie to cieszy. Jak my tu upchniemy tyle dzieciaków? No, nie mam zielonego pojęcia jak. <laughs> Jakoś będziemy musieli spróbować. O, towarzystwo jej wzrasta, to dobrze. Mm, jeszcze za chwilkę sobie wskoczymy do kasa i damy Safirze pierwszy tatuaż y, upamiętniający przyjście na świat Milo. Także myślę, że skupimy się tutaj na tatuażach. Mamy do wyboru tatuaż albo kolczyk nowy. Ja myślę, że pójdę w tatuaże. Jakiś uroczy tatuaż zaraz z pewnością znajdziemy. E, dobra, Safira, bo ty jesteś trochę zmęczona. O, wrócił. Ojciec wrócił do domu. E, weź, odepnij tą smycz. Myślałam, że ta kobieta nago idzie. E, weź sobie... No chyba lubi. E, weź resztki. O, no tak. Tak się zastanawiałam, jakim cudem Dominikowi wspominki wyszły, ale on rozmawiał z duchem, więc czy ty jesz coś z mięsem? Nie, warzywna tempura. Dobrze. Może być.
Weź sobie może zimny prysznic. Ty jesteś bardzo flirciarska. Chciałabyś pocałować Dominika, flirtować z kimś i zbędzić jakiś obiekt. Dobrze. Dominik, ty też może skorzystaj, jak zjesz. No, Frodzio się wywalił do góry kołami. Dominik, proszę nie wchodź mi tutaj. <laughs> Rewelacyjny jest. Chilluje sobie na kanapie, idealnie. Te. Trochę im zabawy brakuje. No skoro ona jest w takim flirciarskim nastroju, pochwal szczerze, yy, romantyczne, pocałuj. Czy powinniśmy spróbować się postarać o drugie dziecko? Ja dobra, już jej minęło, już nieważne, ale chcę go dalej pocałować, okej.
Viva Deso! Trip.
Nie no, chyba nie będę nie wiadomo jak narzekała. Yy, narzekała, naciskała. No, pocałujesz tego swojego Dominika? Czy znowu wyjdziecie na korytarz? Nie, dobra. Już nie na korytarz. Okej. Ty chciałbyś coś sobie popisać. O nie, no i maluch krzyczy. Zdobyć awans, dobra. Zmień brudną pieluszkę. A ty, Dominik, może sobie yy, popisz. Mm, ćwicz umiejętności literackie. No i spoczko. Okej, już zostaw tego Dominika. Trochę pogadaliście sobie, bo mi zaraz uszy zwiędną. A ty, Dominik, co? Nie usiądziesz tutaj? O, patrzcie, mogłam krzesło sobie wymienić w sumie. A tu nasz bukiet ślubny. Chyba nic się z nim nie stanie, a tak to ładnie wygląda. Yy... Napisz, ćwicz umiejętności. No i co? Safira idzie spać? No może i dobrze. A ja jeszcze y, wskoczę do kasa. Okej, jesteśmy w kasie. Myślę, że zerkniemy sobie teraz na tatuaże. Coś drobnego, ale coś takiego, co miałoby symbolizować w jakiś tam sposób Bebito. Karty, nie sądzę. O, ten jest uroczy. Ten to chyba nie to. Ładne te tatuaże, ale ten z kotkiem całkiem uroczy. Ten nie widzę.
A, tu taki malutki. Szkoda, że nie można przybliżyć. Albo coś z kwiatami. Uuu, na bogato. Dużo, ale chyba nie o to mi chodziło. O, tu mamy jeszcze takie. Mm, czekajcie, ściągnę ten. No i co? I ten mi został? No i nie chce mi zejść. No co za dziadostwo. Zaraz do was wracam. Okej, w wielu bólach i cierpieniu zdecydowałam się na nasz pierwszy tatuaż, także mamy mamę kot z małym kotkiem. No, taki drobniutki, też w takim miejscu, które raczej idąc do pracy, no nie będzie w ogóle widoczne gdzieś, także no nawet tu w shortach sportowych jest niewidoczne. Na pewno będzie widoczne do pływania, myślę, no i to, to mi wystarczy. No, tatuaże chyba robi się dla siebie, a nie dla innych. Więc mamy nasz pierwszy tatuaż symbolizujący nasze pierwsze dziecko, chociaż myślę, że z kolejnymi tatuażami wstrzymam się przynajmniej do momentu, aż dziecko będzie toddlerem, kiedy będzie widać, jaką ma tą swoją jedną główną cechę. Myślę, że wtedy będzie mi łatwiej dopasować. Pierwszy jest taki, wiecie, pierwsze koty za płoty, dosłownie. Dobra, wracamy do rozgrywki. Dominik właściwie korzysta z tego, że Safira śpi zmęczona. Wysłałam go, żeby sobie pomyślał pod prysznicem, żeby troszkę się zainspirować. Czy od... Nie no, przez sekundę myślałam, że od małego śmierdzi, ale nie. Ma tutaj tą standardową lampeczkę, którą chyba najbardziej lubię ze wszystkich. Niech sobie śpi. Psina, ale ty, ty nie krzycz na... O Boże, ale syf. E, weź to wyczyść, Dominik. Nie, mo- nie możemy tak, tak czekać. <laughs> Nie da rady. Chciałabym, żeby był zainspirowany. O proszę. I żeby sobie trochę popisał tutaj. Chcielibyśmy napisać dwie książki, także Dominik oprócz tego, że jest działaczem charytatywnym, to w wolnych chwilach lubi pisać. No i oczywiście spędzać czas ze swoją rodziną. No i uwielbia psy. Nic więcej tu już raczej nie zrobimy. Safira też ma dosyć biednie tu spełnione. No ale dobra, to na razie póki co nie jest jakieś jego ulubione święto. No, błyszczy. Błyszczy się nieziemsko. Um, Usiądź sobie, Dominik. I napiszemy książkę z gatunku dla dzieci.
O, to będzie urocze. Dobrze, niech to będzie Milo wspaniały. O, może po prostu przygody Milo. Przygody Milo i psa Frodo. O, to będzie urocze. Będzie pisał książki o swoich dzieciach. No nie, to jest przeurocze. Taką książkę dostać o samym sobie, to jest coś. E, czy ja tu dałam automatyczne przełączanie? Tu raczej na stówę. To światło. O nie, nie dałam. Dobra, moglibyśmy, wiecie, bo dzięki temu troszeczkę sobie oszczędzimy. O, tu chciałabym, żeby to światło jednak padało, no i łazienka też niech będzie oświetlona, zaraz będzie potrzeba jakichś nocników i tak dalej, i tak dalej. Niech on sobie popisze przez tą godzinkę w stanie zainspirowania. Popracujemy nad tą książką, może, może to jest pomysł na karierę poboczną, wiecie, tutaj kariera polityczna w działalności charytatywnej, a tu z drugiej strony pisalibyśmy, wiecie, tak jak są opowiadania o Karolku, to, to pisalibyśmy po prostu o Milo. Milo tu byłby później bardzo popularnym chłopcem. To święto dobiegło końca. No dobra, nie było tak tragicznie, dostaliśmy po dwieście pięćdziesiąt punktów. O, no i cudnie. Myślę, że już jest Dominik na tyle zmęczony, że położymy się spać. O, oprócz tego zaznaczyłam mu jego marzenie to kupić zmywarkę do naczyń, żebyśmy to nie my musieli zmywać. Myślę, że to dobry cel życiowy. Chodźmy spać. Z premii kupimy sobie zmywarkę. To będzie dobrze, dobrze wydane z chyba sto pięćdziesiąt simoleonów. Jest czwarta nad ranem, paskudna pogoda za oknem, a Milo się właśnie obudził. Przypuszczam, że jest po prostu głodny, więc go nakarmimy. I przy okazji Safira też jest głodna. Ja już muszę jej jakieś nowe ubranka tutaj dodać. Na razie zobaczymy, czy to o to mu chodziło. E, tak, Dominik niech jeszcze sobie pośpi, on dosyć późno poszedł spać. Kurczę, szkoda, że nie można usiąść i... E, nie, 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 nie ty. Usiąść i e, karmić w fotelu. To by było spoko. Gdzieś tam jeszcze, powiem wam szczerze, mam nadzieję, że wyjdzie jakiś pakiet chociażby rozgrywki związany z niemowlakami. O, dobrze, tak, o to mu chodziło. Weź sobie resztki. Patrzcie, chciała pooglądać swoją plakietkę. Tak, tak, to twoja plakietka.
E, brakuje jej zabawy. No to może sobie coś pooglądamy przy okazji. Oglądaj film Simder do obiadu. Właściwie bardzo, bardzo wczesnego śniadania. Muszę pooprawiać w ogóle nasze fotki ślubne. No, niech ona sobie trochę poogląda, zabawa jej podrośnie. A co ty tutaj masz? Kup stojak na parasole. No dobra, myślę, że możemy to spełnić. Chciałaby ogólnie zdobyć awans, kupić stojak na parasole. Małe rzeczy, ale wiecie, no myślę, że przydatna rzecz. Może nawet teraz to zrobimy, tylko zobaczymy, ile to kosztuje. Coś tak jak mi się wydawało. Ten stojak kosztuje sto pięćdziesiąt simoleonów, także myślę, że nie. <laughs> Raczej na sto procent. W tym momencie tego nie kupimy. O proszę, Dominik nam się obudził. Co ty, Dominik, tutaj za dziwne rzeczy zostawiasz? Eee, napisz wiadomość dla Safiry. O, jakaś urocza wiadomość. Eee, dobra, weź sobie, skorzystaj. Zjedz sobie śniadanie. Mam nadzieję, że jeszcze jest warzywna tempura. Pogadamy sobie. Wy chyba obydwoje dzisiaj idziecie do pracy, tak mi się wydaje. Safira, czy ty idziesz do pracy? Tak, idziesz na cztery godziny, dobrze. No to myślę, że dobrze by było, gdyby w międzyczasie ktoś się zajął tutaj maluchem. Szkoda, że nie ma takiej opcji. Wiecie, razem z tym pakietem właśnie dla niemowlaków można by na przykład poprosić kogoś z rodziny, żeby przyszedł i zajął się dzieckiem. Niekoniecznie trzeba by było je wysyłać do żłobka, to też by było spoko. No nie wiem, jest tu dużo rzeczy, które można by dodać tak naprawdę, uroczych. Mm, ale czy to dostaniemy? Nie mam zielonego pojęcia. No dobra, jest przeciętna ocena. Chociaż trochę odratowaliśmy tą ocenę, idąc wtedy na te dwie godziny do pracy. No Dominik dostanie na sto procent. Yy, na sto procent dostanie awans. Wpatruj się czule w nową drugą połówkę. O, telewizyjna premiera sezonu. No to myślę, że już zdecydowanie wieczorem będziemy sobie oglądali serial wspólnie. <laughs> Nowy odcinek Stranger Things. <laughs> Czy ty chcesz mi tutaj się zsikać? O co ci chodzi, psie? O nie, zepsuło się. Dominik, jak w ogóle z twoim majsterkowaniem?
No nie za dobrze. A Safira z twoim? Też średnio. No to myślę, że zatrudnimy do tego złotą rączkę. A ty obudź Frodo, przydałoby się go zabrać na spacer. Szuka informacji o wampirach? Dziwne. Okej, okej. No, ale dobra, myślę, że chyba na tym sobie zakończymy już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. O nie, Milo już się drze. Ech, dobrze, dobrze. Ty już byś chciała kolejne dziecko. Myślę, że da się zrobić. <laughs> Pewnie w przyszłym odcinku się postaramy o kolejne. Ale co, póki co żegnam się z wami. Mam nadzieję, no i pięknie, pracujemy z domu. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Do następnego i pa!